Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jakich rakietek do tenisa stołowego nie kupywać. I tutaj jak od razu widzicie taką rakietkę, która wygląda mniej więcej tak jak ta, no to widzicie, że to rakietka jakaś tam e, <laughs> najgorsza nie jest. A w tym filmie skupimy się na temat tego, jakich rakietek w ogóle nie warto kupywać do tenisa stołowego. I teraz bardzo ważna informacja dla tych, którzy zaczynają przygodę z tenisem stołowym, tych, którzy się dopiero rozglądają za jakąś rakietką. Słuchajcie, w wielu klubach, w wielu różnych miejscach, na wielu różnych stronach z tym sportem związanych pisze tam taka informacja, że dla początkującego kupcie taką rakietkę, albo rakietka dla amatorów i inny rodzaj rakietek dla profesjonalistów, albo rakietki dla tych, którzy początkują w tenisie stołowym, a dla tych, którzy już grają na wysokim poziomie, to jest inna zupełnie rakietka. Powiem wam tak, te wszystkie prawdy sprzedawców, innych forumowiczów, tych innych <laughs> graczy, weźcie o kant dupy, rozwalcie, bo to są totalne bzdury. Jeżeli wy chcecie grać dobrze w tenisa stołowego, to oczywiście jest, że musicie sobie macać ten sprzęt. <laughs> Nie chodzi o macanie takie, tylko no różne musicie sobie testować w życiu, żeby wiedzieć, na czym wam zależy. Czy wam zależy bardziej na rotacji, szybkości, kontroli, czy czego tam byście nie chcieli. I musicie wiele tego sprzętu różnego przetestować, abyście wiedzieli, co tak naprawdę wam najlepiej leży do waszego stylu gry. Ale, ale tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak podział na rakietki, że dzisiaj sobie pogram taką rakietką, bo jestem niezaawansowany, a powiedzmy za rok będę już przechodził na model wyższy, bo już jestem bardziej wciągnięty. Moja rada taka, jeżeli chcecie dobrze grać tego tenisa stołowego, no to powinniście sobie od razu kupić, <laughs> oczywiście ja nie mówię, że od razu sobie kupcie, bo nie wiecie jeszcze jaką, ale jak już się określicie, czy chcecie grać szybko, rotacyjnie, defensywnie, ofensywnie, to sobie kupcie od razu rakietkę taką, jaka będzie do waszego stylu gry najlepsza, a nie dla jakiegoś tam amatorska, a potem myślicie, że ją wymienicie, bo najlepiej uczyć się na jednej rakietce grać cały czas. Jak będziecie rąbali <laughs> piłkę na jednej rakietce, to zawsze będziecie czuli, jak ta piłka odleci, jak ona będzie się zachowywała po waszym odbiciu, po, przy odbiorze jakiejś rotacji. Natomiast jak będziecie co trochę wymieniali rakietkę, jak niektórzy, no to zawsze będziecie dupnie grali, no bo nie będziecie wiedzieli, jak ta rakietka, jak ta piłka się zachowa podczas jakiegoś typu odbicia. No i tak troszkę odbiegłem od tematu, ale to jest ważna informacja. Nie ma takiego czegoś jak rakietki dla początkujących oraz rakietki dla profesjonalistów czy zaawansowanych. Jeżeli wiecie, co chcecie, wiecie, czym chcecie grać, to kupujcie od razu taką rakietką, jaką myślicie, że jakbyście, żebyście grali taką samą, jakbyście byli mistrzami świata, bo najlepiej uczyć się na jednej rakietce, na jednym typie sprzętu. I teraz jakich rakietek nie wybierać. I to jest taka już informacja <laughs> Rekreacyjno <laughs> dla wielu takich amatorów właśnie gry. Chodzi o to, że idziecie sobie do sklepu jakiegoś marketu i kupujecie okładziny, okładziny, co ja mówię, kupujecie rakietkę gotową za powiedzmy sobie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć złotych i ta rakietka się okazuje, że albo jest z jednego grubego bloku drewna, <laughs> jeszcze najlepiej ciężkiego, albo jest całkowity uchwyt jajowaty, taki, że jakiś dziwnie, nieprzyjemnie leży w dłoni, albo jest ona z jakichś sklejek <laughs> typu wiórowych, całkowicie do bani, albo że te okładziny nie mają pod spodem tych czopków, albo są one wykonane jakby nie z gumy, tylko z plastiku, albo jest ten pod, bez podkładu nawet na samą dechę naklejone. Pamiętajcie, jeżeli kupujecie taką rakietkę poniżej pięćdziesięciu złotych, to na pewno to będzie gówno i na pewno tym dobrze nie pogracie. I tutaj właśnie ta zasada, o której mówiłem wcześniej we filmiku, nie warto kupywać rakietek, którymi a sobie pogram gdzieś na wczasach, so jeżeli chcecie coś osiągnąć, kiedyś lepiej grać tego tenisa, kupujcie od razu rakietkę, która jest lepsza. I taką lepszą rakietkę możecie kupić już od koło, od około pięćdziesięciu złotych. Poniżej pięćdziesięciu ja chyba nie znalazłem, nie widziałem nigdy żadnej rakietki, która by była y, warta jakiejś tam większej uwagi. Pamiętajcie, rakietka, y, jak kupicie sobie lepszą, no to nie tylko będzie Wam się lepiej grało, ta piłka będzie się zupełnie inaczej zachowywała podczas tej gry, ale i Wy możecie się nauczyć czegoś. Natomiast taką rakietką mala za dwadzieścia pięć złotych, no to jak będziecie próbowali nawet podkręcać piłkę, bo niektórzy widzę na takich stołach próbują podkręcić piłkę, niby ruch dobry, a ta piłka i tak się nie kręci, no bo jak ma się kręcić, skoro rakietką e, takiego typu się nie podkręci tej piłki, ani nie odbije się jej z daleka, ani się nie zetnie dobrze tej piłki, ani nic się po prostu e, z tym e, nie zrobi. Dlatego jeżeli chcecie kupić rakietkę dobrą, to pamiętajcie, nie kupujcie rakietek takich, które myślicie, że jest a do sobie poodbijania może być, no bo takie sobie odbijanie, no to będziecie tak jak moglibyście odbijać deską do krojenia warzyw. Ona Wam nic więcej, także taka zwykła, najtańsza, najgorsza rakietka nie zaoferuje. Natomiast jeżeli kupicie sobie troszkę lepszą rakietkę, pamiętajcie, że piłka zupełnie inaczej będzie Wam działała, Wy zupełnie <laughs> inaczej zaczniecie grać. Druga sprawa, że na niej możecie uczyć się czegoś lepszego, wykonywać zupełnie inne uderzenia, zupełnie inne odbiory piłek niż na tych rakietkach najtańszych. Nie kupujcie rakietek, które są naprawdę poniżej pięćdziesięciu złotych. Ja myślę, że nie kupicie rakietki żadnej, która by była warta uwagi. Aczkolwiek może coś gdzieś się ukryło, o czym nie wiem. Na przykład mówiłem o Redoxach, że one nie są najgorsze, ale w Redoxach przykładowo, mimo że tam dacie za nią około trzech dych, no to te gumy się dosyć szybko ścierają i potem są jak łyse całkowicie, że próbujecie topspina rąbnąć i on wam i tak w siatkę poleci. I taka najtańsza rakietka, o której mówiłem w innym filmie, w tym już nie będę.
Jak obejrzycie moje pozostałe filmy o testach rakietek, to zobaczycie, że w pięćdziesiąt złotych zmieścicie się w całkiem przyzwoitej rakietce. Jeżeli dwie osoby, czyli <laughs> dwie osoby, jeżeli dwie rakietki kupujecie, no to stówę wydacie na dwie rakietki i naprawdę możecie jakoś konkretnie pograć. Natomiast jeżeli kupicie sobie w jakimś tam markecie, hipermarkecie i tak dalej, szybką rakietkę, taką <laughs> szybką nie w sensie odbijania, tylko takiej na szybko, za tam właśnie te kilkadziesiąt złotych i ona naprawdę Wam do niczego się nie nada, nic na niej nie osiągniecie, nigdy nawet lepiej nie zaczniecie grać, dlatego że na niej nie da się lepiej grać, bo nie da się na niej wypracować żadnych uderzeń, nie da się na niej wypracować żadnych odbiorów, żadnych rotacji, absolutnie nic. I jeżeli ktoś jakkolwiek chce kiedykolwiek grać trochę lepiej lub w ogóle lubi pograć tego tenisa i gra, no tam powiedzmy chociaż raz na tydzień, no to lepiej zainwestować naprawdę raz pięć dych i mieć to nawet już do końca życia taką rakietkę, już nawet z łysą gumą, już nawet jakby ta guma nie dawała żadnej większej rotacji, to tak jakby będzie Wam lepiej się taką rakietką lepszą grało <laughs> co najmniej dziesięć razy niż takim najte-, najtańszym drewniakiem, który tak naprawdę <laughs> nawet rakietką ciężko to nazwać, jest takim czymś jakby zabawką bardziej dla dzieci, a nie rakietką dla osoby, która chce pograć w tenisa stołowego. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby coś dodać do tego filmu dosyć <laughs> rozległego, to zapraszam poniżej do komentarzy. Dzięki za obejrzenie filmu. Hej!